Już. Siemanko ziomeczki, z tej strony No Scopers, a dzisiaj nagrywamy odcinek z Robloxa z trybu y, Hacker Tycoon.
No, no to
Z nami jest dzisiaj Marcel, siema.
dzień dobry. No.
Więc każdy idzie na swój Tycoon i robimy Tycoon nie tak jak w tym pierwszym Tycoonie na, nasz, na naszym kanale, że ja nie dokończyłem Tycoona. Nie, Marcel?
No. Zacząłeś końcówkę?
Za to, że nie nagraliśmy, za to, że nie nagrałem y, końcówki tamtego Tycoona, to zrobiłem sobie karę, że musimy nagrać cały taki jeden Tycoon. Marcel, jakbyś mógł, nie rzucaj mikrofonem, błagam. Okej?
Dobra, już jestem.
No. Mówię, żebyś mikrofonem właśnie tak nie rzucał.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Czekaj, a mnie, mi teraz tak szeleści mikrofon?
Lecę. Jestem. Trochę.
Czekaj, muszę mikrofon obrócić. Źle go ustawiłem. Dobra. Muszę trochę poklikać, ponieważ w tym trybie na pierwszy, za pierwszym razem trzeba trochę poklikać, ponieważ taki jest tryb, ale już za drugim droperem już nie trzeba, ale hajsu trzeba trochę na niego uzbierać. No ale już mam. Masz już drugi dropper?
Jo, ja mam.
No i spoko.
Już odkąd tutaj dalej klikam, nie?
No.
Będę miał chyba zaraz trzeci. Okej, jest kolejny.
Dobra, u mnie też wlatuje. Kolejny. Za chwilę. <laughs> Muszę jeszcze trochę pospamić. Ale ten Tycoon zrobimy. Tu trochę jest niedopracowany, nie? Że nad tobą są jeszcze przyciski.
Ale to tam, to wiesz, to nie jest taki problem.
No, pewnie sami byśmy <laughs> lepiej, mi się wydaje, żebyśmy sami lepiej nie zrobili.
No ja już mam upgrade ogólnie, nie wiem jak ty.
Co masz?
Upgrader.
No ja już mam te razem wszystkich yy, tych, jak to nazwę, te.
Ja już mam wszystkie kupione.
No ja też. A nie, jeszcze upgradera nie mam.
A ja mam.
Dobra, ja za chwilę też mam. Dobra, ja już też mam upgrader.
Dobra.
To co później kupujesz? Kolonizer?
A nie wiem właśnie.
Ja biorę kolonizer. Ale też w sumie fajną opcją jest ten przycisk, jak chcesz sobie trochę dorobić tego hajsu w chwilę, to musisz chwilę poklikać i masz, nie?
Aha.
Ja sobie walnąłem kolejne piętro, piętro może być bardziej w sumie przydatne, bo u góry można kolejne może taśmy robić, nie? O. O Jezu.
Masz kolonizer już?
To nie, ja nie kupowałem.
A ja mam. Ty, a to taka fajna pierdołka. To koloryzuje, koloryzuje po prostu te bloczki.
Ja... Wiem, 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 wiem. Ja zaraz będę miał schody na drugie piętro.
Uuu, kolorki.
A ja miał zaraz mówię, schody na drugie piętro, więc...
O, spoko.
Na spokojnie.
Ale też jest fajne, że masz wolność wyboru, że wybierasz, co możesz sobie kupić najpierw, a co później, nie?
No.
Nie musisz całego...
Dobra, ja już mam schodki. O Jezu. Ja w tego gościa nie wierzę, który to robił.
Co? Ojo, ile tego jest? Dopiero tak spojrzałem.
Ale nie, zobacz sobie, jaką te schody zrobił.
Czekaj, muszę, już prawie tysiaka mam.
Chodź do mnie, zobacz, jaką te schody zrobił.
Dobra. Y.
To jest masakra.
Czekaj, czekaj, gdzie są schody teraz?
No u mnie.
Aha, muszę do ciebie.
Dobra.
O ja pitole.
Zamiast zrobić od razu otwór, nie? To on się bawił, żeby zrobić na odwrót schody.
Dobra, to szacun dla typa, że w ogóle zrobił.
Po co? Po co? U mnie moje początki robienia tycoonów lepiej wyglądały. O Jezu. Kolor biały. To.
Rip myszka.
To jest.
Rip myszka, nie? Na tym tajkunie.
Moja nie. Moja sobie daje radę.
Znaczy moja też, ale boję się, jak ona będzie działała po tym tajkunie. Cały czas tylko jep, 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 jep.
A no.
Ła. Dobra, tysiąc pięćset.
Tu dziewięćset.
Schódki. A nie, rzeczywiście do dupy zrobił te schody.
A ja no nie wiem jak ty, ale już mam schody, ścianę. Zaraz będę miał dół po prostu wymaksowany.
Ty. Ale mam pomysł głupi.
Co? No.
Za siedem tysięcy pięćset jest koniec tajkuna.
Ej, co?
No u góry taki największy ten przycisk. Poczekaj, ja, poczekajcie, ja zaraz wracam.
Ej, co?
Nie, to ja nie wybieram.
Dobra, jestem. Jestem już.
No to dobrze. Już poszło?
Co?
Już poszło nagrywanie?
Co cały czas się nagrywa?
A, myślałem, że to cięcie.
Ja nie robiłem cięcia.
Myślałem, że to jakieś cięcie robiliście. Cóż.
Nie, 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 nie robiłem właśnie.
Ej, ale ciekawe, czy to to się odnosi do tego, że finish, że y, to już jest wykończeniowe, że już koniec, czy że skończę mam Tycoona.
No właśnie. Korci, żeby kupić, nie?
No ja to kupię.
Nie, nie kupuj, to nie ma sensu.
No to zaraz będę miał, już mam trzy tysiące.
No ale po co kupować to? Mieliśmy nagrać cały Tycoon, a ty...
No nie wiem, tak.
Pitole.
No nie wiem, zobaczymy, czy się nie opłaca w ogóle.
A materializer daje coś?
Materialny, co to jest?
Nie, nie kupiłeś tego?
Aha, ja mam był już wymaksowany, tylko nie mam tych owner doorsów.
Czego?
Owner doorsów. Laserowe drzwi.
A. Jo, ja też nie mam.
Właśnie je kupiłem. Dobra, już mam dół wymaksowany.
Górę też?
Dół.
A. Dół ja na dole muszę tylko te drzwi kupić i będę też miał wymaksowane.
Ja myślałem, powiem ci szczerze, że ty sobie gorzej radzisz.
Ciekawe czemu niby.
Trochę. No nie wiem. Tak? Już jest?
Ty słyszysz tą klikającą myszkę?
Tak.
Mocno ją słychać?
Trochę.
Masz już laser doorsy?
Ja już mam.
No dobra.
Ja już mówię, ja mam dół wymaksowany.
Dobra, ja też.
Ej, a wiesz, od czego jest ta czarna płytka obok tego?
Co?
<coughs> Wiesz, od czego jest ta czarna płytka obok tego, tego? Upgradera?
Czekaj. Może coś za Robuxy?
Nie, bo ja no to klikałem i nie działa.
No w sumie mi też nie działa. To nie wiem. Ja tylko tak W S A D, W S A D, W S A D.
Okej, zobacz na czat, ile mam już hajsu.
No to już nie kupuj tego finalnego.
Ale kto wie, co to jest? Znaczy ja chcę to zobaczyć. O Jezu, zabrakło mi. Zabrakło mi troszkę. Dobra, idę kupić coś. Chodź zobacz.
No idę. Czekaj.
Ej, nie, i tak się potem okaże, że to jest za Robuxy wszystko.
Czekaj, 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 czekaj. No rób.
No to...
<laughs> Tak ci tylko zrobiło. Nie mogę z typa. Serio.
Tak.
<laughs> Jaki gościu. Czemu ja mam hakera odwróconego? Nieważne.
O Jezu.
Ale jaja. Uuu, jestem w laserkach. Ej, Marcel, ty widzisz, czy u mnie są lasery włączone?
No widzę. Znaczy mogę iść zobaczyć, bo na razie nie widzę.
To... A teraz?
Są włączone.
A teraz?
Są wyłączone.
A teraz?
Poczekaj.
Co?
Siema.
No siema. E, ty szmato. Ty kurwa.
A idź tam do siebie.
Idę, tylko za... Zobacz tylko, jakie masz fajne te spadające klocki. Jak one fajnie wyglądają.
No gówno.
<laughs>
A nie to to. Zardzewiałe gówno?
Dokładnie.
Przypomniał mi się content naszego kanału.
W jakim sensie? O co ci chodzi?
<laughs> Zardzewiałe gówno.
To nie przesadzaj, nie jest aż tak źle.
Ej, ciekawe, czy ja mogę coś tobie kupić, nie?
Nie. O, o Jezu. O Jezu, udało mi się. O Jezu. Najgorzej. O. O. Kto normalny robi takie rzeczy? Kto? Ja się pytam.
Ja zaraz wracam.
Aha, bo tędy się idzie.
Ja wracam zaraz, niech mi się tam hajs nabija.
Ty masz autoklikera! Co za gość, ja to wszystko na czysto robię. Najgorzej. No nie, nie ma.
Jo, jestem. Co chcesz?
Mów. Otwórz.
Nie.
Czemu?
Bo znowu mi pieniądze ukradniesz.
Nie ukradnę.
Nie. Dobra, chodź, już ci otworzyłem.
Nie dzięki, już nie.
To nie.
O Jezu, jakiś typ dołączył.
Będzie kogo okradać.
Nie, to mój friend. Zostaw go.
Nie, wal go na ryj. Kto to jest?
To jest mój przyjaciel.
Jak się nazywa Cwel jeden?
Zobacz co na czacie.
Czacie. Na jakim ku... czacie?
Ma na imię Mirek? A nie, Miko Poreba. O jebnie.
Jak chcesz, to, to możesz z nim sobie popisać na czacie.
Na, na czacie?
Tak.
Jesteś... Pytałem?
No, to jest najgorszy. Haha, a to mnie nie odpisał. Pięknie. Co to? Eee.
Weź, nie udawaj debila, bo cały czas to się nagrywa. Pozdrów. Czekaj, pozdrów przysło otwarte, nie?
Jasne.
<laughs> Ty debilu.
Lepiej zostaw mój kapelusz. Zobacz.
Nagrywamy. Kanał. Trzeba robić reklamy, ale masz gównianą czapkę.
Już wiem. Bo było to w takiej samej... Bo to... Tam. Bo to było w takiej samej cenie.
Ej, ty kojarzysz typa skądś znasz typa normalnie?
No.
A kto to jest?
To nieważne. Nie na odcinku.
On ma brzydkiego skina.
Bo sobie kupił za robuxy. Całego.
Czekaj.
Ale nie przesadzę, jest nawet spoko.
Aha. Serio jest spoko?
No.
A mi się wydaje, że nie. Patrząc.
Ale ten skin.
Co tak drze ryja?
Nie wiem, coś u ciebie, a nie u mnie.
No u mnie też nie.
Ja to nie wiem, na pewno nie u mnie.
Ej, to w Robloxie.
A, bo ty pewnie dźwięki jakieś włączyłeś czy coś.
Nie no, Roblox jak... Ej no. Ej. Co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Ja wyciszyłem Robloxa, bo to... Że miało prawa autorskie, kurwa, wezmą.
To Prawa autorskie? Ja nawet nie wiedziałem. Ja zawsze na wyciszenie.
Kiedyś jak był odcinek z G T A pięć, to mi przyszedł, to przyszedł mail, że ten, o prawa autorskie, bo tam było radio włączone, czaisz? I przyszło o prawach autorskich. Bo, bo włączyłem przez kilka sekund filmu, nie? Ty biegnie do ciebie, kurde. Halo?
No, to już słyszę.
A nie no, skina ma brzydkiego.
A, chciałem napisać wchodź, ale on sobie poszedł. Ej, ja już bardzo sensowne ilości pieniędzy zarabiam. Nie wiem, jak tam ty on.
Wziąłem mu pieniądze, on zobacz, zobacz na czat. Zabrałem mu pieniądze, on napisał ej no.
No chodź. O, piciu. O, chodźcie tu. Chodź tu. No chodź tu, Leo.
Po co?
No chodź, napijemy się.
Czego ty chcesz ze mną się nachlać?
Chodź.
Chcesz mnie oblać kwasem, szmato.
To nie jest kwas. Się pije.
Bre. A, daj. Co? Jaki cham, kurwa.
Bo nie trafiłem bez
Wiedziałem, debilu. Tobie nie można ufać.
Cicho. Cicho, tam jestem bogatszy od ciebie.
Myślałeś, że mnie zabijesz.
Tak.
To źle myślałeś.
A ja skończyłem Tycoona.
Skończyłeś?
No skończyłem.
Mhm.
Really, skończyłem.
No to ty. Ej, dobra, teraz chodź na serio się napijemy.
Ja coś kupiłem właśnie za ileś tam pieniędzy. Nie.
O, to jest to, co ja mam. Chodź.
Chyba coś innego.
Nie, to jest to samo. Nie, ty masz blok pola. A ja mam coś innego. Ja nie wiem.
Do czego to służy, halo?
Ja nie wiem, też nie wiem.
Jaki on taki malutki, nie?
No. Ej, a wiesz, co jest najgorsze, że tą deską nic nie można zrobić. Really? Ej, ziomeczek, ta deska nic nie robi.
Co fake?
Serio, to jest fake, ja mogę przez całą stację się tym niby bić, ale to nic nie zadaje.
<laughs> Śmieszne.
No serio, patrz.
Au.
Aha, to nie mogę. O to wyjdź, pokażę ci, że to nic kompletnie nie zadaje. Patrz. Widzisz? Ej, co? Aha, ty się resetnąłeś.
Brawo.
Ale widzisz, to jest fake, to nie działa. Ej, to może przeniesiemy się na jakiegoś innego Tycoona, bo dosyć krótki będzie odcinek.
Dosyć krótki? Już trwa dwadzieścia trzy minuty.
No chyba. Aha. To dawaj nagramy dzisiaj jeszcze jeden odcinek.
Dobra, będziecie mieli... Kurwa, ile odcinków będzie?
Dwa pod rząd. No nie. Ej, ziomuś.
<laughs>
Ziomuś, pomogę ci wymaksować, chodź do mnie.
A po co?
No dam ci hajs, nie?
Nie możesz mi dać hajsu.
Mogę.
Możesz?
No. To nie chodź jeszcze. Chodź, lewo.
Czekaj.
Mam dwadzieścia tysięcy, to czternaście tysięcy twoje.
Dobra, ale weź mnie wpuść.
To jest otwarte.
Na pewno?
Tak.
No dobra.
Weź sobie.
Czekaj.
Tu jest, tu jest.
Zobaczę, czy to działa. Czekaj. Czekaj. Nie. Fejkowe brońki.
To wszystko fake. Co wziąłeś tą snajperę?
No sześć dziewięć wziąłem.
Tysi. No.
Sze- mam sześć przecinek dziewięć tysięcy, zobacz.
Hello, darkness, hello.
X D śmieszne, dobra, idę.
Dobra, chodź zobacz sobie do góry, jak to wygląda. To jest miłe.
Ja czekaj, tylko tam zrobię.
Co?
Tylko tu sobie dokupię. Mm. Pieniędzy sobie wezmę. Nie, tamten twój kolega się...
Ogólnie to...
Twój kolega się chyba obraził na mnie.
Ogólnie... Bo co, bo wyszedł i to jeszcze nic nie znaczy. Ja mam.
Ciup, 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 ciup. Czekaj. Ciup.
A.
Ciup.
Ja ci zapchaj.
Nie kradnij pieniędzów!
A ja!
Ej, dobra, weź wyjdź mi z Tycoona.
Co to takie brązowe?
Kurwa, wypadł.
Masz, ciesz się. Cieszysz się?
Z czego nie... Jo, klikaj tam.
O, ty nie. To nie być.
Dobra, wymaksowałem już sobie tego Tycoona.
Serio?
No. <gasps> Koniec odcinka. Dobra.
Wow, wymaksowałem.
Chodź tu, gdzie zaczęliśmy odcinek. Tak więc to by było z tego odcinka na tyle. Marcelu, stań obok. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał.
Nie, wolę używać fajnie.
Zostawcie lajka, suba, jakiś pozytywny komentarz. I w sumie to wszystko. Chcesz coś powiedzieć?
Tak szczerze to nie. O, i zapraszam was na kolejny odcinek.
No dokładnie. Kolejny odcinek kiedy będzie?
Nie wiem.
Ja mam dobry pocisk. Jak se nagracie, nara!